Witaj, nieprzeciętny użytkowniku. Skoro oglądasz ten film, to znaczy, że chciałbyś być kimś więcej niż tylko internautą. Kimś, kto potrafi pokazać innym, że jest lepszy. Usiłujesz się dostać do innych komputerów, ale na marne. Ciągle ten sam błąd. Unauthorized access to the server. Please log in first. I nie możesz tego znieść. Próbujesz łamać hasła, kody. Ale na marne. Trwa to strasznie długo. Zbyt długo, żeby marnować na to swoje cenne pół życia. Cały czas kombinujesz. Piszesz tysiące linii kodu. Zer, jedynek. Siedzisz cały czas za biurkiem i rozpracowujesz różne aplikacje, skrypty. Ale nic to nie daje. No więc skoro ci nie wychodzi, rzuć to w cholerę, człowieku, i idź do kumpli na browar, no.